Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Finansowa T V. Dzisiaj dzień niezwykle wyjątkowy, ponieważ po dłuższym czasie na kanale wracam do analizy spółek. Tak jak obiecałem w ostatnim odcinku, pochylę się nad spółkami, dzisiaj konkretnie dwoma, które w ostatnich tygodniach trafiły do mojego portfela, czy to publicznego, czy to prywatnego. Przypomnę, że w ramach publicznego portfela prowadzę portfel I K E i ten portfel prowadzę w Bossie. Osobiście rachunek w Banku Ochrony Środowiska mogę z czystym sumieniem polecić, jeżeli masz ochotę, link znajdziesz do założenia tego konta w opisie do tego filmu. I przede wszystkim chciałbym dzisiaj omówić dwie spółki, tak jak wspomniałem, z tego portfela, które w ostatnim czasie do niego trafiły i będą to pierwsze dwie spółki patrząc alfabetycznie. W tym momencie na ekranie możesz zobaczyć skład mojego portfela I K E, publicznego oczywiście. A na pierwszy rzut, jeżeli chodzi o analizy, weźmiemy sobie Autopartnera i spółkę Big Cheese Studio. Wydaje mi się, że o obu spółkach już na kanale wspominałem, natomiast jeżeli chodzi o szerokie analizy, to dzisiaj powrót właśnie do tej serii i, i te dwie spółki w ramach dzisiejszego odcinka chciałbym przeanalizować, a jeżeli jesteś zainteresowany, to zapraszam Cię na następne kilkanaście minut dzisiejszego odcinka. Ale zanim zaczniemy, partnerem dzisiejszego odcinka jest broker Trading dwieście dwanaście, który pozwala kupować akcje i E T F-y bez prowizji, a także tworzyć swoje intuicyjne E T F-y, do których po prostu będziemy dokładali pieniądze i kompletnie o nic nie będziemy musieli się przejmować. Dodatkowo z Trading dwieście dwanaście już jakiś czas temu przygotowaliśmy promocję, w której możesz uzyskać akcję do stu euro zupełnie za darmo. Wystarczy rejestracja z mojego linku, który znajdziesz w opisie bądź też w komentarzu podpiętym pod tym filmem. Złożysz minimalny depozyt i akcja będzie Twoja. Życzę powodzenia i zapraszam do korzystania z promocji. A tymczasem dalsza część odcinka. A pierwszą na dzisiaj spółką jest spółka Autopartner, już wspomniany, i jest to spółka o tickerze A P R, notowana na giełdzie papierów wartościowych od dwa tysiące szesnastego roku. Jeżeli chodzi o profil działalności spółki, jest to spółka, która zajmuje się szeroko pojętym importem i dystrybucją części zamiennych, zamiennych do samochodów osobowych, dostawczych czy też motocykli, głównie kanałami sprzedaży elektronicznej. Jednym z ważnych elementów działalności grupy jest tryb Just in Time, czyli dostosowanie się tak naprawdę do potrzeb klientów, ponieważ do pięciu razy dziennie dostarcza się im ich zamówienia. A jeżeli już o klientach mowa, są to przede wszystkim warsztaty samochodowe czy też sklepy motoryzacyjne. Jeżeli chodzi o obszar działalności spółki, jest to głównie rynek polski, natomiast od kilku lat rozwijana jest też sprzedaż na rynkach zagranicznych. I tutaj warto wspomnieć, że na koniec trzeciego kwartału dwa tysiące dwudziestego drugiego Roku ten rynek zagraniczny odpowiadał już za połowę przychodów ze sprzedaży. Tak więc można śmiało powiedzieć, że te rynki zagraniczne oddziałowują coraz bardziej na wyniki spółki, natomiast tym rynkiem wiodącym jest dalej rynek polski, który stanowi dokładnie pięćdziesiąt procent. Ale mimo wszystko te rynki zagraniczne to już ponad trzydzieści różnych rynków. Cała działalność spółki opiera się, jak spółka wskazuje, o zintegrowane narzędzia I T, przy pomocy których zarządza się całym łańcuchem dostaw oraz infrastrukturą logistyczną, która składa się tak naprawdę z kilku elementów. A są to kolejno Centrum Logistyczno-Dystrybucyjne w Bieruniu czterdzieści trzy tysiące metrów kwadratowych, Centrum Logistyczno-Dystrybucyjne w Pruszkowie trzynaście i pół tysiąca metrów kwadratowych, magazyn w Pradze sześćset metrów kwadratowych. Jest też plan na kolejny magazyn w Poznaniu, który ma mieć czternaście tysięcy metrów kwadratowych i jest też sieć filii, które liczą obecnie na koniec pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego drugiego sto dziesięć sztuk i te filie pokrywają cały rejon Polski i na nie też składa się część powierzchni magazynowej. I śmiało można powiedzieć, że tak duże przedsięwzięcie jak ponad trzydzieści rynków działalności grupy jest dosyć ambitne, ponieważ obsługa tego za pomocą tylko i wyłącznie tych kilku lokalizacji logistycznie jest na pewno dosyć wymagająca i mimo wszystko widać, że autopartnerowi się to udaje, a zobaczymy to przede wszystkim na wynikach, które omówimy sobie za chwileczkę. Warto też wspomnieć o marce własnej, jeżeli można to tak nazwać. Nie wiem, czy to marka własna, czy bardziej taki brand, który ma autopartner, natomiast spółka w pewnym momencie znalazła taką niszę albo raczej niezagospodarowany element rynku i powoli tą swoją markę własną, która nazywa się Max Service, rozwija, która docelowo ma mieć tak naprawdę zasięg całej Polski. Podobno ma obejmować około kilkaset punktów, a na ten moment tych punktów jest około czterystu. A jeżeli już mówimy o tym, co tak naprawdę sprzedaje Autopartner, jest to umowa z trzystoma pięćdziesięcioma dostawcami części zamiennych w obszarze tak zwanego rynku aftermarket i rynku O M z całego świata. Sumarycznie to wszystko daje około dwieście pięćdziesiąt tysięcy, więc ćwierć miliona referencji w ofercie, czyli no całkiem, całkiem dużo. Na szybko przejdźmy sobie do historii spółki. Autopartner powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Swoją siedzibę posiadał w Katowicach, która z kolei posiadała magazynową powierzchnię o zawrotnych rozmiarach dwustu metrów kwadratowych. Nową siedzibę zdecydowano się wybudować w latach dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć w Tychach i tam już było tysiąc dwieście metrów kwadratowych, a spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością zawiązano w dwa tysiące drugim roku. A zawiązano ją też po to, żeby rok później w dwa tysiące trzecim otworzyć pierwsze trzy filie Autopartnera. W dwa tysiące piątym roku, czyli dwa lata później, otwarto trzy nowe filie i rok później w dwa tysiące szóstym powstała właśnie Max Gear, marka własna, którą właśnie Autopartner promuje. Także w tym roku powstał magazyn w Bieruniu, który dzisiaj jest największy ze wszystkich. Spółka zatrudniała już wtedy pięciuset pracowników, a powierzchnia magazynowa na tamten moment wynosiła trzy i pół tysiąca metrów kwadratowych. W roku dwa tysiące ósmym spółka Max Gear została przekwalifikowana czy też zrebrandowana na grupę. W Autopartnerze funkcjonowało już szesnaście filii, a przedstawicielstwo handlowe otworzono również w Czechach i na Słowacji, a w dwa tysiące dwunastym tych filii było już dwadzieścia trzy. W dalszych latach Autopartner mocno się rozwijał, zwiększała się powierzchnia magazynowa, zatrudnienie czy też ilość filii. W dwa tysiące czternastym tych filii było pięćdziesiąt, a to wszystko po to, by w dwa tysiące szesnastym roku zadebiutować na G P W. Obecne logo zostało zaprojektowane w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy cała spółka została rebrandowana. I na dzień dzisiejszy wskazuje się, że w spółce pracuje tysiąc siedemset pracowników na powierzchni magazynowej ponad stu tysięcy metrów kwadratowych i w ponad stu filiach. Do tych filii jeszcze wrócimy. Wróćmy sobie jeszcze do fact sheetu na chwileczkę, żeby sprawdzić strukturę akcjonariatu i tutaj Aleksander Górecki, który jest założycielem spółki, posiada dwadzieścia dwa procent, jego żona Katarzyna Górecka posiada dwadzieścia blisko sześć procent. Towarzystwo Ubezpieczeniowe Nationale Nederlanden posiada dziesięć procent akcji. Jeżeli chodzi o otwarty fundusz emerytalny P Z U, jest to sześć i sześć dziesiątych procent akcji, a w wolnym obiegu jest blisko trzydzieści sześć procent. Obecna kapitalizacja spółki na trzydziestego września, czyli koniec kwartału trzeciego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to blisko półtorej miliarda złotych. Obecnie spółka należy do takich indeksów jak WIG Moto, M WIG czterdzieści, M WIG czterdzieści Total Return, WIG Poland czy po prostu WIG. Przejdźmy sobie do samej prezentacji wyników za pierwsze trzy kwartały roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. I na samym początku warto zaznaczyć, że te pięćdziesiąt procent wspomniane, jeżeli chodzi o udział przychodów z rynku polskiego, to blisko dziesięć procent rynku części zamiennych w Polsce. Cały model biznesowy Autopartnera już w sumie omówiłem. W zasadzie można tu tylko dodać tyle, że w zasadzie klienci, którzy składają zamówienie, są obsługiwani czy to właśnie przez logistykę, która znajduje się w ponad stu oddziałach, bądź też przez przedstawiciela lub partnera handlowego. Pod spodem znajdują się w zasadzie dwa elementy, czyli marka własna MaxGear i pozostałe marki, które do Autopartnera dostarczają gotowych produktów i to w zasadzie jest cały model biznesowy.
który obsługiwany jest przez tysiąc siedemset osób. Zanim przejdziemy dalej, spójrzmy sobie jeszcze na kilka elementów, aspektów, które dotyczą otoczenia rynkowego w Autopartnerze. Z punktu widzenia naszego rodzimego rynku, czyli Polski, po trzech kwartałach dwa tysiące dwudziestego drugiego roku liczba aut, które są nowe i są rejestrowane, spadła rok do roku o dziewięć procent. Jest to o tyle istotne, że dla Autopartnera jest to pozytywny aspekt, dlatego że przy mniejszej ilości aut nowych po prostu więcej aut używanych jest w obiegu, nazwijmy to, i więcej po prostu jest potrzebnych tych części, w które Autopartner zaopatruje swoich klientów. Uzupełniając, chodzi oczywiście o samochody osobowe. W przypadku samochodów dostawczych jest to aż siedemnaście procent. Spada również mediana ceny aut używanych, a średni wiek importowanego samochodu osobowego w październiku wyniósł około trzynastu lat, co też jest pozytywnym aspektem. Jeżeli chodzi o Unię Europejską, no to w Unii Europejskiej na tysiąc mieszkańców przypada sześćset sześćdziesiąt dwa samochody i również spadła rejestracja nowych samochodów o ponad dziewięć procent, dziewięć przecinek sześć procent dokładnie. Natomiast względem rynku polskiego przeciętny wiek samochodu osobowego jest niższy i wynosi niecałe dwanaście lat. Jeżeli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, to cena samochodów używanych wzrosła o prawie dwadzieścia procent rok do roku, a wszystkie te aspekty im bardziej negatywne, tym lepsze dla Autopartnera. Im starszymi samochodami jeździmy my jako Polacy czy Europejczycy, tym lepiej dla Autopartnera z tego względu, że po prostu te samochody częściej się psują i więcej części jest po prostu zamiennych potrzebnych. I tutaj oczywiście wkracza Autopartner ze swoimi produktami, które dostarcza i jakby nie było na nich zarabia. Do kilku wykresów jeszcze przejdziemy, ale tutaj możemy sobie spojrzeć z raportu za rok dwa tysiące dwudziesty drugi i pierwsze trzy kwartały, że przychody wzrosły o dwadzieścia pięć procent rok do roku, jeżeli chodzi o pierwsze trzy kwartały dwa tysiące dwudziestego drugiego. Naturalnie względem roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego o szesnaście procent wzrosła EBITDA, E B I T o piętnaście procent i zysk netto o osiem procent do stu pięćdziesięciu sześciu i pół miliona złotych. Jest to oczywiście historycznie najlepszy wynik, jeżeli chodzi o Autopartnera i wzrost przychodów rok do roku wynosi bardzo dużo, bo ponad dwadzieścia pięć procent. Jeżeli chodzi o rynki zagraniczne, to wzrost sprzedaży to blisko pięćdziesiąt procent rok do roku i to naprawdę duży wynik i widać, że Autopartner prowadzi dosyć pokaźną i dosyć prężną politykę ekspansji na rynki zagraniczne. Jak możemy zauważyć, wzrost sprzedaży w Polsce to tylko, tylko albo aż piętnaście i cztery dziesiąte procent rok do roku. Ale oczywiście inna jest baza i inny rynek. Bardzo fajnie przedstawia się sprzedaż kwartalna w milionach złotych, bo widać, że ona praktycznie z kwartału na kwartał rośnie i to jest dosyć pokaźny wzrost. Oczywiście przypomnę, że Autopartner obsługuje tylko i wyłącznie dziesięć procent rynku polskiego, jeżeli chodzi o części i akcesoria zamienne. Jeżeli chodzi o zysk brutto ze sprzedaży, to rentowność jest dosyć fajna, bo praktycznie od wielu kwartałów wynosi ponad dwadzieścia pięć procent, obecnie zbliżamy się już do trzydziestu procent, czasami nawet trzydzieści procent Przebijamy, a więc jak najbardziej jest to pozytywny aspekt, jeżeli chodzi o Autopartnera. Systematycznie z kwartału na kwartał praktycznie zapasy są również zwiększane, jeżeli chodzi o Autopartnera i obecnie mamy pokrycie na sto pięćdziesiąt jeden dni versus sto trzydzieści jeden dni rok wcześniej. I jeszcze dwa bardzo fajne wykresy, jeżeli chodzi o Autopartnera z naszego forum Inwestopolis. Bartek Śmigielski przygotowuje z miesiąca na miesiąc praktycznie zestawienie dynamik, jeżeli chodzi o przychody ze sprzedaży. Na pierwszym wykresie widzimy linią prostą zaznaczoną dynamikę rok do roku, a słupki to tak naprawdę przychody rok do roku w danych miesiącach. Co może cieszyć i na co na pewno wpłynął COVID i dostępność nowych samochodów, to te słupki coraz dynamiczniej rosną i to jest fajna informacja, jeżeli chodzi o Autopartnera i bardzo dobrze rokuje na przyszłość. A lepiej obrazuje to tak naprawdę drugi wykres, czyli przychody ze sprzedaży narastająco, które widać ewidentnie, że z roku na rok są coraz wyższe. Na koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i trzeciego kwartału mamy dokładnie sto piętnaście filii, które są pod szyldem Autopartnera, a jeżeli chodzi o wskaźnik cena do zysku na poziomie około dziewięciu, na którym teraz waha się Autopartner, jest to wskaźnik na poziomie dosyć atrakcyjnym. Spójrzmy, jak to przedstawiało się w latach wcześniejszych. Jest to widoczne gołym okiem, że ten wskaźnik z reguły wynosił ponad dziesięć, więc można powiedzieć, że obecna cena jest dosyć atrakcyjna względem historycznych poziomów. Jeżeli spojrzymy sobie na wykres trzyletni, który tak naprawdę zahacza rok dwa tysiące dwudziesty i ten dołek covidowy, no to widzimy, że Autopartner był co prawda na poziomie pięciu złotych mniej więcej, więc oczywiście dosyć mocno urósł, natomiast wyniki, które Autopartner pokazuje, są naprawdę bardzo atrakcyjne w mojej ocenie. A perspektywy chociażby tego, co dzieje się w Chinach, to nie świadczą o tym, że dostępność samochodów będzie wyższa i wróci do normy, a tym bardziej zaspokoi potrzeby, które są, wydaje mi się, dosyć duże. Tak naprawdę dzisiaj nie pójdziemy do salonu i nie wyjedziemy now-, nowym samochodem. Musimy czekać naprawdę długimi tygodniami. Często są to długie miesiące i naprawdę jest to okres, który jest dosyć nieatrakcyjny z perspektywy osoby, która chce mieć samochód tu i teraz. A więc często zdarza się, że po prostu sięga po używany samochód, na przykład roczny czy dwuletni poleasingowy i wtedy też zaczynają się zabawy z remontami, z wymianami różnych rzeczy czy elementów eksploatacyjnych, a dodatkowo też te samochody używane sprzed roku, dwóch czy trzech lat są atrakcyjniejsze w opinii co niektórych, chociażby z tego powodu, że obecnie samochody, które wyjeżdżają z salonu, często niestety nie mogą mieć tak dobrego wyposażenia jak jeszcze kilkanaście miesięcy wcześniej. W skrócie uprościłbym to do takiego powiedzenia, że producenci robią co mogą, żeby po prostu wypuścić z salonu jak najwięcej samochodów. Więc to otoczenie rynkowe jak najbardziej autopartnerowi sprzyja, ponieważ coraz częściej będziemy decydowali się na zakup samochodów nie nowych, a używanych i przede wszystkim coraz to starszych z racji tego, że samochody są coraz to droższe. Obecnie tych wzrostów cen może już nie widać, natomiast można powiedzieć, że mamy taką bańkę podobną do rynku mieszkaniowego, gdzie te ceny dobiły do dosyć wysokich poziomów i po prostu się utrzymują. Można sobie jasno powiedzieć, że tanio już było. Spójrzmy sobie z racji tego, że jestem inwestorem dywidendowym, oczywiście na dywidendę i z racji tego, że Autopartner jest młodą spółką na giełdzie papierów wartościowych, to dywidendę wypłacał zaledwie trzy razy i one też nie były jakoś super pokaźne, natomiast nie widzę przeszkód do tego, żeby Autopartner w następnych latach również dywidendę wypłacał. No i na koniec tak naprawdę strategiczne cele grupy są cztery i pierwszy to dalszy wzrost skali działalności, więc tak naprawdę rozwój prawdopodobnie na nowe rynki, bo już te obecne są w miarę zagospodarowane. Dalsza dywersyfikacja produktowa, chociaż tutaj i tak już jest dobrze. Oczywiście wzrost rentowności, która znowu jest wysoka. No i rozszerzenie działalności na nowe rynki, co wiąże się z tym, co powiedziałem przy punkcie pierwszym, więc wzroście skali działania. Jeżeli miałbym podsumować spółkę, to ja widzę bardzo dobre perspektywy, ponieważ tutaj tak naprawdę w momencie, kiedy nawet i dostawcy podwyższają ceny swoich produktów, to Autopartner łatwo może te ceny przerzucić na klienta, bo tak naprawdę wszyscy będą to robić, jeżeli chodzi o dystrybutorów części i akcesoriów. Popyt prawdopodobnie nie ma przesłanek, żeby zniknął, ponieważ dalej będziemy jeździć samochodami i naprawdę musiałoby się stać coś złego, żebyśmy przestali jeździć. I nawet w takim roku dwa tysiące dwudziestym, kiedy rzeczywiście nie jeździliśmy, tylko siedzieliśmy w domu, to no, można powiedzieć, że zajmowaliśmy sobie czas i te samochody remontowaliśmy, bo widać, że Autopartner poradził sobie w tym otoczeniu, czy to w Polsce, czy to za granicą. Ja nie przewiduję osobiście, że szybko wrócimy do tego, co mieliśmy jeszcze przed pandemią i dostępności samochodów tak naprawdę od ręki. Też z racji kryzysu mam w głowie takie wyobrażenie, że będziemy coraz biedniejsi, więc będziemy jeździli coraz starszymi samochodami, a więc będziemy musieli je po prostu coraz częściej remontować. I uważam, że przez najbliższe kilka lat Autopartner naprawdę, naprawdę ma świetlaną przyszłość, jeżeli chodzi o dobre wyniki i zarabianie naprawdę pokaźnych pieniędzy. W komentarzu daj znać, co ty myślisz o Autopartnerze, a może masz Autopartnera w portfelu, a może jednak konkurencję w postaci Intercarsa, która jest dużo, dużo większa. Natomiast jeżeli chodzi o konkurencyjną spółkę, to praktycznie jest to jeden do jeden, obie pokazują bardzo dobre wyniki. Przejdźmy sobie do drugiej spółki na dzisiaj, czyli Big Cheese Studio spółka akcyjna, B C S Ticker. No i spółka to branża gamingowa.
I od razu zacznę z grubej rury. Jest to spółka do dupy pod kątem relacji inwestorskich, ponieważ takie, no można powiedzieć, że nie istnieją, a przynajmniej ja jeszcze na stronie spółki porządnych relacji inwestorskich nie widziałem. I przede wszystkim to jest mój główny zarzut. Wygląda to trochę tak, że spółka jest założona przez kilku kolegów, którzy spotkali się na studiach, zaczęli prowadzić jakąś działalność, może pisali grę. Finalnie coś im się udało sprzedać, pozyskać kapitał, ale teraz niestety muszą nadrobić te braki, jeżeli chodzi o relacje z inwestorami. Jedyna taka porządna strona, na której ja o Big Cheese Studio czerpię informacje, to Infostrefa i strona spółki, bo tutaj tak naprawdę jest agregacja tego, co spółka do wiadomości publicznej przekazuje. Jeżeli chodzi o jakąś prezentację inwestorską, to niestety mamy tylko filmy na YouTubie i mimo że te prezentacje są dosyć treściwe i przedstawiane w dosyć poprawny sposób, to niestety nie są nigdzie dostępne, tak wydaje mi się przynajmniej na dzień dzisiejszy. Więc ja posłużę się dzisiaj pracą Bartka Śmigielskiego po raz kolejny, który podjął rękawice i zgromadził informacje na temat spółki, jeżeli chodzi o jej analizę. Taka analiza jest na naszym forum Inwestopolis, natomiast więcej o samym forum już niebawem, także prośba, żeby jeszcze chwileczkę się wstrzymać, dostaję dużo wiadomości. Naprawdę potrzebujemy już niewiele czasu, żeby uchylić większego rąbka tajemnicy. A więc jeżeli ktoś lubi słuchać sobie nagrania na YouTubie i wywiady z osobami ze spółki, to zdecydowanie warto przesłuchać wszystkie materiały, które dostępne są o Big Cheese Studio. Jak już wspomniałem, spółka jest z branży gamingowej i jest częścią grupy Playway i z niej w zasadzie została wydzielona. No i oczywiście Playway jako jedna z kolebek polskiego gamingu ma w studio Dużego Sera trochę udziałów. Sama spółka na giełdzie zadebiutowała całkiem niedawno i tak naprawdę pierwszą grą, którą wydała, był Cooking Simulator w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Oprócz tego, że Cooking Simulator naprawdę skradł serca graczy, to spółka absolutnie fantastycznie monetyzuje ten tytuł poprzez nowe D L C czy też dodatki wewnątrz gier. I naprawdę im to fantastycznie idzie, bo do dzisiaj jest z tego pokaźna suma pieniędzy, a sama gra jest dostępna naprawdę na bardzo wielu platformach i też na V R-ze ostatnio. W ubiegłym roku uzyskała ona tytuł Gry Roku na Steamie, jeżeli chodzi o V R, i muszę przyznać, że mimo że nie grałem, to wydaje mi się, że jak najbardziej nadaje się ona właśnie do tej wirtualnej rzeczywistości. Mamy stół, na którym robimy jakieś dania i to naprawdę może zagrać. Obecnie to uniwersum Cooking Simulator to tak naprawdę główna gra i cztery D L C.
z czego aż trzy są płatne i jeden jest to bezpłatny Live Ops, ale tak naprawdę najbardziej kluczową informacją dla mnie jest to, ile gracze spędzają czasu na tej grze. Pojedyncza sesja wynosi siedemdziesiąt minut, a średni czas spędzony przez gracza, zakładam, że w miesiącu jest to sześć i pół godziny, więc całkiem pokaźna liczba. Jeżeli chodzi o monetyzację, to można powiedzieć, że spółka bardzo dobrze sobie z tym radzi, z racji tego, że Cooking Simulator w pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego pierwszego zarobił mniej aniżeli w pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Poniżej można zobaczyć, jak przedstawia się to, jeżeli chodzi o rozbicie na konkretne platformy, ale co ciekawe, gra ta też trafiła do sklepu Microsoftowego, do Xbox Live i za tę przyjemność Microsoft zapłacił Big Cheese Studio okrągłe sześćset tysięcy dolarów. Spółka zarzeka się, że reszta gier również trafi do Xbox Live i możliwe, że przed nami kolejne takie umowy, jeżeli chodzi o inne tytuły z B C S-u. Jak już wspominałem, historia giełdowa spółki jest dosyć krótka i mamy jeszcze niestety mało danych na temat tego, co w spółce się dzieje, ale widać, że z półrocza na półrocze praktycznie te przychody rosną. Mała zadyszka była w pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i tak też było z zyskiem netto, który rok do roku wzrósł o bagatela trzydzieści siedem procent. Bartek słusznie też zauważa, że wskaźnik P do E dla Big Cheese Studio wynosił około dziesięć, natomiast obecnie jest to mniej więcej sześć i pół punktu. Dodatkowo, jeżeli chodzi o ten sektor, jest to naprawdę dosyć atrakcyjny wynik. Ja natomiast na spółkę patrzę bardzo przyszłościowo z pewnych względów, chociażby z racji tego, że spółka chce wcisnąć do Xbox Live swoje produkty, spółka portuje swoje produkty na wiele platform, a też bardzo fajnie idzie im monetyzacja swoich symulatorów i robią to naprawdę nie dość, że bardzo dobrze, to jeszcze bardzo długo. Na potwierdzenie premiera Cooking Simulatora miała miejsce w dwa tysiące dziewiętnastym roku, mamy już blisko dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, a gra w dalszym ciągu fantastycznie się sprzedaje. Natomiast to nie wszystko. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku mamy otrzymać Cooking Simulatora dwa, który będzie tak naprawdę oferował bardzo dużo nowości i tutaj będzie naprawdę przeskok technologiczny. Będzie można zagrać sobie więcej osób w tego Cooking Simulatora, dodatkowo ma też być w tej grze tryb fabularny, a co najważniejsze, spółka wskazuje, że te dwa tytuły, czyli Cooking Simulator jeden i dwa, nie będą się kanibalizować. Więc można zakładać, że tak naprawdę Cooking Simulator dwa w momencie, kiedy Pierwsza część okazała się bardzo dobra i ma rzeszę fanów, będzie się bardzo dobrze sprzedawał, a dodatkowo z racji tego, że będzie się dobrze sprzedawał i będzie wysoko na wszystkich listach, to też możliwe, że będziemy mieli wzmożone zainteresowanie pierwszą częścią przez osoby, które w pierwszą część z siłą rzeczy nie grały. No i ja uważam, że może wyjść z tego naprawdę coś dobrego w perspektywie następnych kilku kwartałów. Ale Cooking Simulator dwa to nie wszystko, ponieważ kolejna gra to Pizza Empire, która ma być grą strategiczną i ma mieć w mojej opinii takie cechy tych tycoonów i będziemy mogli za jej pomocą stworzyć sobie własną sieć pizzerii. No ja niestety dużo nie gram, ale kiedyś w Tycoony grałem i Roller Coaster Tycoon bardzo dobrze wspominam. I mimo że są to proste gry, to są bardzo angażujące i można sobie naprawdę w nie pograć bez żadnych nerwów i sądzę, że ten tytuł też może mieć potencjał, chociaż pewnie nie tak duży jak Cooking Simulator dwa, który w mojej opinii w najbliższych kwartałach będzie naprawdę game changerem, jeżeli chodzi o wyniki finansowe spółki. No ja to czuję po prostu. Potencjał w spółce widzi również dom maklerski BOŚ, który tak naprawdę trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wydał swoją rekomendację i ta spółka znalazła się wśród spółek, które rzeczywiście mogą w ciągu najbliższych dwunastu miesięcy okazać się dobrymi inwestycjami. Rekomendacja ceny docelowej przy cenie trzydziestu blisko ośmiu złotych wynosi sześćdziesiąt pięć złotych, więc no nie tylko inwestorzy indywidualni dostrzegają potencjał w tej małej spółce, ale także dom maklerski BOŚ. I na koniec dywidenda, bo taką też spółka za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy wypłaciła, było to złotówka i dziewięćdziesiąt cztery grosze i zakładam, że w przyszłym roku ta dywidenda będzie wyższa. Spółka przy zarobku blisko dwunastu i pół miliona złotych wypłaciła w formie dywidendy ponad osiem milionów złotych, a za pierwsze trzy kwartały dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ten zysk netto już wynosi ponad czternaście milionów złotych, a mamy jeszcze czwarty kwartał, który wydaje się, że dla takiej branży jest najlepszy z racji tego, że mamy okres świąt. Mimo wszystko prezes Big Cheese Studio mówi, że jeżeli chodzi o dywidendę, to jest uchwalony program dywidendowy, czyli jest jakaś polityka i na ostatniej konferencji wspomniał, że tutaj cytuję, oczywiście w przyszłym roku też tą dywidendę będziemy chcieli wypłacić, więc zakładam, że można spodziewać się wyższej dywidendy aniżeli za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. No i warto tutaj wspomnieć, że spółka też zakłada w programie motywacyjnym wydanie trzech gier co najmniej do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a co najmniej jedna z tych gier musi mieć sprzedaż nie mniejszą niż sześć procent kwoty sprzedaży Cooking Simulatora w okresie trzech miesięcy od premiery, więc to tym bardziej musi motywować grupę programistów do tego, żeby gra była po prostu lepsza i żeby po prostu się dobrze sprzedała.
Oprócz trzech gier do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku również spółka bawi się w segmencie wydawniczym i tutaj musi wydać dwie gry, których sprzedaż również musi być odpowiednio wysoka. Ale to oczywiście pieśń przyszłości. Ja widzę potencjał w Big Cheese Studio nie tylko jeżeli chodzi o zyski, ale też o potencjalną wysokość dywidendy. I myślę, że dla osób, które potrafią uzbroić się w cierpliwość na kilka kwartałów, naprawdę, naprawdę ta spółka przyniesie wiele dobrego na naszym polskim parkiecie, jeżeli chodzi o polski gaming. A dodam, że kilka tygodni temu rozmyślałem nad tym, jak wygląda sytuacja Cyberpunka. Jeżeli chcesz obejrzeć ten film, jest teraz dostępny w prawym górnym rogu tego nagrania. I uważam, że w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku C D Projekt zdecydowanie zaorał rynek gamingu w Polsce, ale też jeżeli podniesie się C D Projekt, to cała branża gamingowa również się podniesie. Takie jest moje zdanie. A przypomnę, że w ostatnich tygodniach C D Projekt przynosi naprawdę zadowolenie swoim akcjonariuszom, którzy w ostatnich dołkach zdecydowali się zakupić akcje, ponieważ C D Projekt od swojego dołka już kręci wyniki na poziomie stu procent stopy zwrotu. No i na fali serialu na Netflixie, a także na naprawie Cyberpunka naprawdę, naprawdę wyszli dobrze, bo ostatnie wyniki finansowe były całkiem dobre. To są pierwsze dwie spółki, które w ostatnim czasie kupowałem. Jeżeli masz jakieś przemyślenia, zostaw je zdecydowanie w komentarzu. Zachęcam Cię do tego. Chętnie w dyskusję na temat tych spółek się włączę. Ale oczywiście proszę pamiętaj, że jeżeli będziesz kupował tą spółkę, nie sugeruj się tym, co powiedziałem, tylko przeprowadź swoją własną analizę. Na koniec przypomnę o partnerze dzisiejszego odcinka Trading dwieście dwanaście, gdzie za założenie konta możesz uzyskać akcję darmową do stu euro. Wszystkie informacje znajdziesz w opisie do tego filmu, a także w podpiętym komentarzu. A tymczasem dzięki serdeczne, daj znać, jak Ci się podobała ta analiza. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!